I've been looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back, no. 'Cause we're gone, there's no place I'd rather.
Stąpamy po zielonym dywanie. Dywan z glonów. A ja idę tam na koniec. Tam jest, powiedzmy, że fajny widok. A za chwilę pójdę się kąpać. W tej części jest dopiero przejrzysta woda. Czysto. Na tej plaży, na tej części plaży jest to najdalej wysunięty punkt. Dlatego też tutaj jestem. A wy razem ze mną. W tym momencie znajdujemy się na wodospadzie. Wodospad Niagara. Do you, do you catch something? Tam panowie rybacy, albo po prostu amatorzy rybacy, łowią ryby. W sezonie e, dziennie potrafią złowić kilka ryb. Natomiast e, poza sezonem, oto jaką mamy czystą wodę w tym zamkniętym basenie. Nazwijmy to basenem. Może też to tak się nazywa. Nie wiem do końca.
Gdybyś ktoś pytał o adres, jest to Zatoka Walpole. Zatoka Walpole. Stworzona właśnie dla tego typu imprez. Surfer przy tym nie ma szans. Margate i okolice. Jestem tutaj pierwszy raz, ale zaskoczyło mnie to. I tu jest naprawdę ładnie. Miejsce warte odwiedzenia w sumie. W jakimś lepszym, większym gronie to spoko. Dobra, mały postój, a idziemy dalej, zobaczymy, co jest dalej. Spodziewamy się jeszcze czegoś lepszego niż tu. Są też parkingi centralnie już na plaży. To miejsce plaży uczęszczane przez posiadaczy skuterów wodnych. Ta część, powiedzmy, że jest nawet wydzielona ku temu. Plaży możemy przejść po betonowej ścieżce. No niestety, jak widać kawałkiem, muszę iść przez piasek, bo innej opcji nie ma. Trzy zapachy dominujące. Zapach morza, zapach glonów, zapach glonów. Ten odcinek przerodził się w taki odcinek widowiskowy bardziej. Nie ma co tu gadać. Tutaj akurat pusto. Idziemy dalej wzdłuż wybrzeża i wzdłuż klifów. Tam będą jeszcze, że tak to nazwę, jeszcze lepsze klify. Ale to za chwilę. Z nami kolejna zatoka Foreness Bay. Dołączona mapka. Którędy zaczynamy zabawę na wodzie, a którędy kończymy. Ciche plaże są tam. Tu zaczynają się dyskotekowe plaże.
Pozdrawiamy Japończyków bawiących się przy muzyce. Śladem Wikingów. Do tej części Anglii kiedyś przypływali Wikingowie. Stąd też nazwany szlak nazywa się Szlak Wikingów. Ta woda jest naprawdę czysta, przejrzysta. Bardzo ładnie tu. W sumie tu jest tak jakby, wygląda tak jakby to nie było w Anglii nawet. Tak mi coś się rzuca w oczy. Jak widzicie, Anglia też może zaskakiwać. No dobrze. Niech się coś dzieje. A tutaj możemy zauważyć kraba w jego naturalnym środowisku. Czeka chyba na jakieś jedzonko albo odpoczywa. Też można zauważyć kilka krabów. Niestety te kraby już się stąd nie ruszą, niestety nie żyją. Zostały zamordowane. Morze pełną gębą. Chodzę po muszlach, żeby sobie nie zamoczyć butów. No, Okej. Naprawdę czysta woda. Nieźle wyczyszczona przez glony, przefiltrowana, przejrzysta. O shit, ale nie idę. Nie, nie, nie. To jest za daleko. Aha, po drugie tu w zasadzie nie ma po co już iść. Rzut okiem, gdzie jesteśmy i zawijamy. Pozdrowienia z Margate. Tu jest spoko, ładnie, pogoda dopisuje.
Just do it!